Weszliśmy właśnie do naszej willi i jesteśmy totalnie, totalnie wzruszeni i zaskoczeni. Pokażę Wam, co hotel przygotował dla nas jako niespodziankę i od razu mówię, że to nie jest współpraca. My jesteśmy po prostu tutaj gośćmi i oni traktują tak każdego. Za to kocham właśnie sieć Conrad Hotels. Byliśmy na Malediwach w Conradzie i tam totalnie ten hotel skradł moje serce i wiedziałam, że jeżeli polecę na Ko Samui, to będzie musiał być Conrad. I jesteśmy i zobaczcie na te detale, które po prostu rozczulają serce. To jest nasz widok, nasza willa. Niespodzianka numer 1. Salon. Niespodzianka numer 2. Witamy. Tutaj są nasze zdjęcia z Leośkiem. Przekąski, list, kwiaty, owoce. Leoś dostał zabawki, balony, które on <laughs> absolutnie kocha. Taki widok z salonu. Idziemy dalej. Przechodzimy do kuchni. Lodówka jest pełna. Kokoski, ale zobaczcie szczegóły. Są lody. I lody są podpisane dla Aleksandra, dla Leonarda, dla Zofii, dla Sandry. Ja jestem w szoku i jeszcze nie wiem, co mam powiedzieć. Zejdziemy na dół, pokażę Wam sypialnię, jedną i drugą, i łazienkę, co tam się dzieje. Tam jest więcej niespodzianek. No jeszcze żaden hotel takich niespodzianek mi nigdy nie przygotował. Leosiek, Miś, Leonard. <laughs> Pierwsza sypialnia. Tutaj moja babcia śpi. Babcia ma szlafrok Zofia, kapciuszki Zofia. Tak wygląda łazienka. I master bedroom. To jest nasz dom przez następne 10 dni. Przecież to jest jakiś obłęd. Niech mnie ktoś uszczypnie.
I patrzcie to. I can't believe it. A jak już jestem w klimacie podziękowań i wdzięczności, to chcę podziękować Marcelinie z Royal Luxury Holidays, bo bardzo mi pomaga na tym wyjeździe. Pierwszy raz korzystam z konsjerża, ale to dlatego, że nie znam wyspy totalnie i nie wiedziałam za bardzo co i jak, i tak pół na pół Marcelina mi tutaj pomaga. Bardzo dużo mi pomogła z transportem i właśnie z rezerwacją w tym hotelu. Ciężko mi było znaleźć na Koh Samui hotel, bo ja się uparłam. Musi być hotel, nie willa do wynajęcia, bo willi to jest mnóstwo na tej wyspie, żeby tak o wynająć, ale ja nie chcę gotować i wynajmować samochodu i tak dalej. Więc bardzo mi zależało, żeby to był hotel i żeby to była willa, gdzie ma minimum dwie sypialnie. Jeszcze moja mama miała lecieć i uwierzcie mi, że bardzo ciężko było z tym. I właśnie znalazłam dwa miejsca, ale Konrad wygrał i Marcelina mi w tym pomogła. Loty to ja znalazłam i kupiłam w sekundę. Hotel w Bangkoku tak samo. Ale tu na Koh Samui z tymi hotelami, jak lecicie większą ekipą, rodziną i chcecie być w hotelu, a nie wynajmować willę, to ciężko, serio. Bo jak znajdowałam już na przykład willę, no to była jedna sypialnia i dostawka. No ja nie chciałam z babcią spać w jednym pokoju. Leoś, ja, Alek, jeszcze moja mama miała lecieć. Więc zależało mi, aby były dwie oddzielne sypialnie, aby było przy plaży, aby było w hotelu i takie miałam wymagania. Naprawdę chciałam, żeby było turbo luksusowo, no bo moja rodzinka zasługuje na najlepsze. Więc ciężko mi było znaleźć hotel i tutaj pomogła mi właśnie Marcelina z rezerwacją, więc bardzo dziękuję i z transportem też. Więc pierwszy raz skorzystałam z konsjerża i podoba mi się. <laughs> Jak wiecie, ja bardzo dużo podróżuję. Podróżowałam całe życie zawodowo i byłam w samolocie 2-3 razy w tygodniu, ale też bardzo dużo podróżuję prywatnie, tak o dla swoich Swoich kaprysów. I powiem Wam, że jeśli chodzi o takie właśnie wille, gdzie naprawdę nadskakują nad Wami i wszystko jest top, top, to teraz mam takie dwa miejsca. Tu Conrad i Rixos w Turcji, w Antalii. I ja pierdzielę, tam właśnie wspominaliśmy o tym, tam był taki guzik i jak zadzwoniliśmy, to w 2 minuty był pan, co może nam podać. I z każdej restauracji w obiekcie przynosili nam jedzenie do willi, żebyśmy nie musieli wychodzić, bo mieliśmy swój basen. Więc Rixos Antalya i tu Conrad Koh Samui. To lądują na moim top 3, serio.
A
No.
No to takie.
co to masz w tej misce, ale?
Stary jest w raju, bo ma swoje uni w końcu świeże.
Jestem w raju, super quality, świeżutkie uni w dwóch wersjach.
A tam też.
Na krewetce i na grzybkowym krokieciku.
Tam też uni. Jak się po polsku mówi jeżowiec?
Jeżowiec.
To środek jeżowca.
Takie w wodzie mieszkają takie
A to mogę sobie
Takie z
czarne.
spróbować tego?
igłami.
Oczywiście, no pewnie, do ważnych świat należy.
Babcia pewnie możesz spróbować.
A co jest pyszne, bardzo delikatne.
Ja chcę spróbować wszystkiego.
No pewnie.
To babcia, śmiało. W ogóle okazało się, że zabukowałam hotel, ten, w którym teraz jesteśmy, obok takiej bardzo znanej ulicy, gdzie kręcili Kac Vegas. A ja na temat Bangkoku wiem zero. Po prostu bukowałam hotel, bo podróżuję zawsze z tą samą grupą, gdy ja robię rezerwację. No i po prostu chciałam fajny hotel i zatrzymałam się w Marriotcie, no bo jestem członkiem grupy Bonvoy. I okazało się, że ta ulica jest tutaj, dosłownie za rogiem. I tam są te wszystkie, wiecie, panie, panowie, te wszystkie ping-pong show i tak dalej, ale nie moja bajka. Przeszliśmy się chwilę i tak brudno, nie fajnie. Nie mogę się doczekać wyspy. Tam będzie czat. A, i kręcę dla Was vloga. Wzięłam aparat, napierdzielam materiały jak szalona, ale to będzie fajny vlog. Też troszeczkę taki podróżniczy i tipy dla Was. My dzisiaj wylądowaliśmy, poszliśmy po taksówkę i się nie zmieściliśmy do taksówki. Więc później musiałam kminić busa i ogarnęłam busa. Więc to wcale nie jest takie wszystko tutaj łatwe. Więc uczcie się na moich błędach. I co? I teraz już zarezerwowałam busy i tu, i tam, żeby były.
Podróż z dzieckiem, pełną rodziną. Hit. A w ogóle jak taki pan był, chciałam się go tylko spytać, gdzie mogę busa zarezerwować. Powiedziałam, excuse me. I gość zaczął przede mną uciekać. No, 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 no. I dzida. Śmieszni ci ludzie tutaj są. Tacy uroczy bardzo.